Witam serdecznie Państwa. Ja pochodzę z Pyrzyc, Robert Tarnowski, tam też na tym terenie prowadzę gospodarstwo rodzinne. No i tutaj padło pytanie, jak to wygląda w prawodawstwie Polski, więc ja bym pozwolił sobie przytoczyć treść tutaj ustawy o wyłączeniach trzydziestoprocentowych, która weszła trzeciego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. I ona mówi tak, że podstawowym celem nowelizacji ustawy jest przyspieszenie procesu prywatyzacji państwowych gruntów z korzyścią dla gospodarstw rodzinnych. Pomóc w tym mają przede wszystkim wyłączenia z dużych obszarowo gospodarstw od czterystu dwudziestu dziewięciu hektarów w górę dzierżawionych nieruchomości, trzydzieści procent powierzchni użytków rolnych będących przedmiotem dzierżawy. Wyłączone grunty zostaną zaoferowane w pierwszej kolejności rolnikom indywidualnym na, na powiększenie rodzinnych gospodarstw. I proszę Państwa, sytuacja na moim terenie ma się całkiem odwrotnie. Otóż są spółki, które posiadają około pięciu tysięcy hektarów. Są to spółki zarządzane przez jedne i te same osoby, które są w zarządach. I co te osoby robią? Powinny mieć jak gdyby w prawie naszym pięćset hektarów spółka. Zakładają ci Państwo po kilkanaście spółek, akurat tu na moim terenie szesnaście. I sytuację mieliśmy z grupą producentów Karsko, spółka Obojno na terenie Pyrzyc, że w dwa tysiące dwunastym roku Agencja Nieruchomości Rolnych zarządzana wtedy przez dyrektora Adama Poniewskiego tak zadziałała z korzyścią na powiększenie rodzinnych gospodarstw rolnych wyłączeniem gruntów, że widząc, że umowa na osiemset czterdzieści sześć hektarów na terenie Pyrzyc kończyła się za osiem miesięcy, więc wyłączyli od tych państwa na papierze trzydzieści procent i pozwolili to, co dla rolników miało być na wyłączenie, na obsianie tego. Więc wyłączenie nie nastąpiło w ogóle, a do dziś grunty, które miały jak gdyby powiększyć te gospodarstwa nasze, nie zostały wycenione i nie ma sprzedaży. Więc mamy tutaj jak gdyby przypadek ewidentnie, gdzie agencja, pomimo to, że mamy ustawę o U K U R-ze, ustawę o wyłączeniach, artykuł dwudziesty trzeci Konstytucji mówi wyraźnie, że podstawą ustroju rolnego w Polsce jest gospodarstwo rodzinne i mimo że ustawodawca ponakładał tutaj obowiązki na agencję, agencja tego nie czyni. Działa na niekorzyść jak gdyby tutaj gospodarstw rodzinnych. Więc jak gdyby stosuje takie prawo państwa w państwie, interpretuje to po swojemu i robi to po swojemu. To jest no taka moja uwaga tutaj na początek. Myślę, że ta dyskusja się jeszcze rozwinie i moi koledzy tutaj do, dodadzą inne przypadki, jak to się dzieje, że, że po prostu Instytucja, która została powołana po to, żeby nam pomóc, żebyśmy powiększali te gospodarstwa, nie wykonuje tego zgodnie z prawem, z ustawami polskimi, tak? Dziękuję.